Wszystkie materiały nagrane w tym filmie zostały nagrane na karcie NVIDIA R T X dwa tysiące siedemdziesiąt Super. Jeśli to możliwe, używałem wbudowanych presetów, zmieniając rozdzielczość i ewentualnie funkcję śledzenia promieni i D L S S. Każdy gameplay ma odpowiednie oznaczenie. Kartę do testów otrzymałem od NVIDIA Polska. NVIDIA wywinęła A M D niezłego psikusa, wypuszczając serię kart Super tuż przed premierą Radeona pięć tysięcy dziewięćset. Zapewne wielu z Was ciekawi, po co NVIDIA wypuściła odświeżone modele swoich kart, skoro te stare radziły sobie całkiem nieźle. Radeon miał być konkurentem dla R T X dwa tysiące siedemdziesiąt, wbrew pozorom nie jest to najbardziej popularna karta. Według Steama używa jej trochę ponad jeden procent graczy. Wciąż najpopularniejszymi kartami są G T X dziesięć sześćdziesiąt i G T X dziesięć pięćdziesiąt Ti, które łącznie zgarnęły ponad dwadzieścia pięć procent rynku. Jednak wypuszczenie Radeona w niższej cenie o mocy dwa tysiące siedemdziesiąt mogłoby przyciągnąć graczy na stronę czerwonych. Pytanie, czy NVIDIA zrobiła dobrze? Cóż, jeśli spojrzymy na to okiem właściciela karty Founders Edition, to w zasadzie wydaje się, że nie. Jednak z punktu biznesowego NVIDIA wolała dmuchać na zimne. Serie Founders Edition kart dostały oznaczenie End of Line, a NVIDIA zamierza skupić się teraz na kartach Super. Oczywiście wcześniejsze karty nadal są mocne i to wciąż dobre karty, które starczą na jakiś czas. Jednak jak się okazało, seria Super była overkillem dla Radeonów, który mam nadzieję też dla Was przetestować w przyszłości. Dzisiaj omówię kartę R T X dwa tysiące siedemdziesiąt Super. NVIDIA wypuściła także w tej wersji R T X dwa tysiące sześćdziesiąt oraz w niedługim czasie lub nawet już w momencie, w którym to oglądasz, wyjdzie też wersja R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Super. Czy dwa tysiące osiemdziesiąt Ti także pojawi się w tej wersji? W mojej opinii nie, nie ma to sensu. Tych kart używa jedynie czterdzieści jeden setnych procenta graczy. Jest to wciąż karta niszowa skierowana do entuzjastów. Rozdrabnianie i tak niewielkiego rynku mija się z celem. Poza tym R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Ti to wciąż najmocniejsza karta na rynku i na tą chwilę jej moc jest niezagrożona. R T X dwa tysiące siedemdziesiąt Super to karta, która doczekała się najmniejszych zmian w rodzinie Super. Względem Founders Edition zwiększono ilość jednostek cieniujących do dwa tysiące pięćset sześćdziesięciu.
Dorzucono rdzeni Tensor, dobijając do trzystu dwudziestu, także rdzenie do Ray Tracingu, czyli R T, powiększono do czterdziestu oraz zwiększono ilość jednostek teksturujących, których w wersji Super jest sto sześćdziesiąt. Zmieniło się taktowanie rdzenia do tysiąca sześciuset pięciu megaherców i tysiąca siedmiuset siedemdziesięciu megaherców w trybie Boost. Zegary pamięci pozostały te same, tak samo jak ilość pamięci. Z racji zwiększenia mocy karty zwiększyło się T D P do dwustu piętnastu watów. Wygląd karty w zasadzie nie różni się niczym od Founders Edition, poza dodanym na środku napisem Super z przodu oraz na backplate'cie. Całość została wykonana z aluminium i po wzięciu do ręki sprawia wrażenie solidnego sprzętu z górnej półki. Na przednim śledziu znalazło się pięć wyjść obrazu, jedno H D M I, trzy DisplayPorty i jedno U S B C obsługujące V R-Linka. R T X dwa tysiące siedemdziesiąt Super został wyposażony w dwa złącza zasilania sześcio- i ośmiopinowe. Karta chłodzona jest dwoma sporymi wentylatorami. W trybie spoczynku osiągała temperaturę około trzydziestu siedmiu stopni Celsjusza. Podczas intensywnego grania maksymalnie udało mi się ją podgrzać do siedemdziesięciu czterech stopni, choć były to sporadyczne i krótkie chwile. Z racji, że nie posiadam w domu R T X dwa tysiące siedemdziesiąt Founders Edition, obejdę się bez porównywania obu kart, a skupię na wynikach testów i porównywaniu osiągów w różnych rozdzielczościach, jak i wpływie na prędkość po uruchomieniu funkcji D L S S, jak i podczas śledzenia promieni. Platforma, na której testowałem kartę, to płyta główna Asus R O G Strix Z trzysta dziewięćdziesiąt Gaming E, procesor Intel i dziewięć dziewięć tysięcy dziewięćset K, chłodzenie Noctua N H D piętnaście, RAM sześćdziesiąt cztery gigabajty G-Skill Trident trzy tysiące dwieście megaherców, monitor A O C A C dwieście czterdzieści jeden Q G z funkcją G-Sync, dysk systemowy to Samsung S S D osiemset pięćdziesiąt Evo pięćset dwanaście gigabajtów, zasilacz Seasonic Prime Platinum siedemset pięćdziesiąt watów, system operacyjny Windows dziesięć Pro sześćdziesięcioczterobitowy, sterowniki karty czterysta trzydzieści jeden kropka trzydzieści sześć. Testy przeprowadziłem na dwóch rozdzielczościach i tutaj ciekawe info z przeprowadzonej przeze mnie ankiety, w której wzięło w udział ponad dwa tysiące dwieście widzów, wynika, że wciąż najpopularniejsze jest dziesięć osiemdziesiąt p. Tak odpowiedziało tysiąc dziewięćset osób, co stanowiło osiemdziesiąt pięć procent wszystkich respondentów. W tysiąc czterysta czterdzieści p gra jedynie dwieście pięćdziesiąt sześć osób, co stanowi około dwanaście procent odpowiedzi. Najmniej gra w cztery K. Tą odpowiedź dało jedynie sześćdziesiąt osiem osób, czyli trzy procent. Według Steama sześćdziesiąt cztery procent użytkowników gra w dziesięć osiemdziesiąt p.
cztery przecinek siedemdziesiąt jeden procent w tysiąc czterysta czterdzieści p, a w cztery K jedynie jeden przecinek sześćdziesiąt jeden procent. Widać, że cztery K to zabawa dla entuzjastów. Wchodzi bardzo powoli i pewnie jeszcze dużo czasu minie, zanim gracze przesiądą się na wysokie rozdzielczości. Na początku numerki, które w zasadzie niewiele mówią, ale jest tu kilka ciekawych kwestii, czyli najbardziej popularny benchmark trzy D Mark, który od lat dostarcza soft do testowania kart graficznych. W demie TimeSpy Extreme działającym w cztery K uzyskałem wynik cztery tysiące siedemset siedemnaście punktów. W zwykłym TimeSpy, który renderuje grafikę w dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści pikseli, karta otrzymała wynik dziewięć tysięcy osiemset trzydzieści jeden punktów. Ostatni test był testem custom z benchmarka TimeSpy w obniżonej rozdzielczości do dziesięć osiemdziesiąt p. W takim wypadku trzy D Mark nie pokazuje końcowej liczby punktów, ale w tej rozdzielczości benchmark uzyskał o trzydzieści pięć procent więcej punktów cząstkowych w punktacji G P U. Następnie test Firestrike w wersji Ultra renderującym grafikę do cztery K. Karta osiągnęła wynik pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. W wersji Extreme renderowanym w tysiąc czterysta czterdzieści p wyszło jedenaście tysięcy dwieście dwadzieścia sześć. Natomiast w zwykłym Firestrike'u w rozdzielczości dziesięć osiemdziesiąt p dwadzieścia tysięcy siedemset trzydzieści osiem punktów. trzy D Mark daje też możliwość porównywania funkcji D L S S i jej wpływu na prędkość renderowania kolejnych klatek, jak i sprawdzenia wyniku z uruchomionym śledzeniem promieni. W tym drugim benchmark Port Royal osiągnął wynik pięć tysięcy siedemset jeden. Następnie funkcja D L S S, czyli Deep Learning Supersampling, korzysta z rdzeni Tensor, zwalniając z tych operacji procesory CUDA, co to daje? Wyraźne zwiększenie ilości renderowanych klatek i zmiany są widoczne nie tylko w benchmarkach, ale i w grach. W Port Royal przy uruchomionym ray tracingu ilość F P S wzrosła o czterdzieści pięć procent, co jest niezłym wynikiem. Warto pamiętać, że D L S S nie działa jedynie ze śledzeniem promieni, o tym w dalszej części filmu. Fantastyczne demo Reflection ze szturmowcami i pokazem śledzenia promieni, jak i funkcji D L S S robi wciąż niesamowite wrażenie. Niestety tutaj demo ma zablokowane klatki do dwudziestu czterech F P S ów, które są utrzymywane przez cały czas trwania dema. Kolejne demo to Atomic Heart, które pokazuje również działanie ray tracingu, jak i funkcji D L S S. Wzrost ilości wyświetlanych klatek przy uruchomionym D L S S w rozdzielczości dziesięć osiemdziesiąt p to siedem dziesięć klatek. Przy podniesieniu rozdzielczości do tysiąca czterystu czterdziestu p można zaobserwować wzrost pomiędzy dziesięć a piętnaście F P S-ów.
Ostatnie demo to Justice, które również pokazuje możliwości śledzenia promieni, jak i D L S S. Test przeprowadziłem jedynie w rozdzielczości dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści, obserwując wpływ poszczególnych opcji na wzrost klatek. Wersja z wyłączonym R T X-em i D L S S-em wyglądała najgorzej, ale i działała najszybciej, osiągając nawet sto dwadzieścia F P S-ów. W scenie najbardziej obciążającej kartę z biegnącymi dziećmi ilość klatek spadała do osiemdziesięciu. Po uruchomieniu R T X, czyli śledzenia promieni, F P S-y spadły do sześćdziesięciu trzech ramek, a w scenie z dziećmi nawet poniżej pięćdziesięciu. Po wyłączeniu R T X i uruchomieniu jedynie D L S S udało się osiągnąć maksymalnie sto dwadzieścia pięć klatek, w drugiej scenie osiemdziesiąt dziewięć klatek. Po odpaleniu R T X-a i D L S S maksymalnie karta osiągnęła osiemdziesiąt sześć klatek na sekundę i sześćdziesiąt ramek w scenie najbardziej mocożernej. Powyższy test pokazuje, że nawet bez uruchamiania R T X-a D L S S daje niezły boost klatek. Jednak w połączeniu z R T X-em jest nie tylko przyzwoita prędkość, ale też fantastyczne efekty odbić liczone w czasie rzeczywistym. Pytanie, kiedy D L S S będzie częściej stosowane w najnowszych grach? Na tą chwilę z funkcji korzysta dwadzieścia osiem tytułów, choć ta liczba powinna się powiększyć, patrząc na wzrost płynności generowanego obrazu. Z R T X-em jest gorzej, gdyż w sumie jest podanych siedemnaście tytułów, wśród nich takie, które jeszcze się nie pojawiły, na przykład Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Śledzenie promieni wchodzi opornie ze względu na ogromną mocożerność i brak tej funkcji na konkurencyjnych Radeonach. Możliwe, że seria Super zmieni tą tendencję i R T X zacznie pojawiać się częściej. Okej, to teraz najciekawsze, czyli gry. Zacznijmy od poczciwego Quake'a dwa, który dostał obsługę funkcji R T X. Śledzenie promieni dodaje uroku temu ponad dwudziestoletniemu tytułowi. W tysiąc czterysta czterdzieści p gra średnio działała w trzydziestu ramkach. Ma na to wpływ brak wsparcia dla D L S S, jednak takie obiekty jak lustra czy powierzchnia wody wyglądają znakomicie. Quake dwa to ciekawy eksperyment pokazujący, jak tchnąć nowe życie w tytuł sprzed dwóch dekad. Choć przyznam, że trzydzieści ramek na sekundę przy tak dynamicznej strzelaninie daje się we znaki. Nie mogło zabraknąć naszego ukochanego Wiedźmina trzy, który pomimo upływu lat nadal wygląda wspaniale. Testy przeprowadziłem na rozdzielczości dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści na presecie Uber z uruchomionym Nvidia Hairworks. Najprościej rzecz ujmując, wszystko na maksa. Gra bez problemu osiągała ponad sześćdziesiąt klatek na sekundę w zasadzie w każdym momencie, a miejscami dobijała do osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu ramek na sekundę. Anthem nie jest moją ulubioną grą, ale oferuje całkiem niezłą grafikę i funkcję D L S S. Test przeprowadziłem na presecie Ultra, grając w pierwszą misję treningową i pierwszy kontrakt grając w rozdzielczości dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści.
Gra bez problemu osiągała sześćdziesiąt F P S ów, a przez większość czasu dobijała do siedemdziesięciu osiemdziesięciu klatek na sekundę. Battlefield pięć to fantastycznie wyglądająca gra, dodatkowo posiada wsparcie dla R T X i D L S S. W sumie ukończyłem całą kampanię singlową w tysiąc czterysta czterdzieści p z uruchomionym D L S S i R T X-em. Battlefield pokazuje, że fantastyczna grafika ma swoją cenę, choć przez większość czasu trzymała ponad sześćdziesiąt ramek, czasami grubo je przekraczając. Zdarzały się sytuacje, gdy ilość klatek spadała w okolice pięćdziesięciu, ale były to dość sporadyczne sytuacje. Battlefield świetnie pokazuje działanie śledzenia promieni, szczególnie gdy w powierzchniach odbijają się wybuchy. Wygląda to naprawdę dobrze i ciężko sobie wyobrazić, że kiedyś tego nie było. W przypadku Shadow of the Tomb Raider mamy ciekawą sytuację. W tysiąc czterysta czterdzieści p z uruchomionym D L S S i R T X-em gra bez problemu wyciąga ponad sto F P S ów na presecie najwyższe. To robi wrażenie, jednakże preset wyłącza jedną z istotnych funkcji, bez której granie z R T X-em nie ma sensu. Chodzi o opcję cieni w przypadku używania śledzenia promieni. To dzięki niej źródła światła dają realistyczne cienie na obiektach. Po uruchomieniu tej funkcji na ultra, jest to jedyne sensowne ustawienie, zmiana wydaje się niewielka, ale doskonale to widać na przykładach, jak wpływa to na plastyczność przedstawionego świata. Niestety ta funkcja obniża ilość klatek dość znacznie. O ile na początku w małych, zamkniętych lokacjach nadal utrzymuje dość wysoką ilość klatek, o tyle w poziomie w dżungli spada miejscami nawet poniżej pięćdziesięciu F P S ów. Zmianę w ilości klatek widać też na wbudowanym benchmarku. Uruchomienie D L S S i R T X w tysiąc czterysta czterdzieści p z wyłączonymi cieniami daje średnią ilość klatek około osiemdziesięciu siedmiu. Po uruchomieniu cieni na ultra średnia ilość klatek spada do czterdziestu pięciu. Jednak jeszcze raz powtórzę, granie ze śledzeniem promieni bez uruchomionej tej funkcji na ultra w zasadzie nie ma sensu, bo zalet R T X-a nawet nie zobaczysz. Ostatnim testem był benchmark z gry Metro Exodus, który jest moim ulubionym. Gra ma wsparcie dla D L S S i R T X-a, a sam benchmark jest dość elastyczny, więc chciałbym się przy nim chwilę zatrzymać. Każdy test przeprowadzałem z podwójnym runem benchmarka i brałem pod uwagę drugi wynik. Zacząłem od dziesięć osiemdziesiąt p na presecie Extreme. Gra średnio wyciągnęła czterdzieści osiem ramek. Podwyższając rozdzielczość do tysiąc czterysta czterdzieści p pokazała czterdzieści jeden ramek. Kolejnym krokiem było przetestowanie Metro na presecie R T X, czyli z włączonym śledzeniem promieni. W rozdzielczości dziesięć osiemdziesiąt p bez uruchomionego D L S S średnio wyszło pięćdziesiąt siedem ramek. Po uruchomieniu D L S S ilość ramek skoczyła do sześćdziesięciu czterech. W przypadku rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p bez D L S S czterdzieści trzy ramki, a z D L S S pięćdziesiąt dwie ramki na sekundę.
Benchmark Metro doskonale pokazuje, jaki jest potencjał funkcji D L S S. W połączeniu ze śledzeniem promieni można uzyskać całkiem przyzwoity wynik Full H D, ponad sześćdziesiąt ramek. Przy rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p pięćdziesiąt dwie klatki też robią wrażenie, choć przy tak niestabilnym framerate zalecałbym monitor z G-Synciem, który niweluje nieprzyjemne rwanie ekranu. I nawet w przypadku spadku do czterdziestu ramek obraz jest płynny. Nvidia wykonała dobrą robotę. Karta ze średnio wysokiego segmentu bez problemu radzi sobie w tysiąc czterysta czterdzieści p z całkiem zadowalającymi wynikami z uruchomionym R T X-em. Widać, że sporo dało dorzucenie procesorów Tensor i R T X. Jeśli gracie na dziesięć osiemdziesiąt p, karta powinna spokojnie wystarczyć na dłużej. Jeśli jednak marzy Wam się cztery K, chyba lepiej zaczekać na dwa tysiące osiemdziesiąt Super, bo tutaj osiągnięcie sześćdziesięciu F P S ów z R T X-em będzie mało prawdopodobne. Na tą chwilę cena Nvidia R T X dwa tysiące siedemdziesiąt Super wynosi dwa tysiące trzysta czterdzieści dziewięć złotych za model referencyjny. Oczywiście są już dostępne wersje produkowane przez inne firmy, a ich cena zależna jest od dostarczanego chłodzenia. Na koniec, co sądzę o karcie okiem gracza? Jeżeli chodzi o spojrzenie na kartę okiem gracza, zawsze uważałem, że kupując kartę graficzną kupujemy prędkość i spokój na jakiś czas. Dzisiaj ten spokój jest troszkę bardziej wydłużony niż na przykład w latach dziewięćdziesiątych, gdzie ta technologia naprawdę galopowała i kupując w zasadzie kartę, ona już była stara. Oprócz tego, oprócz tej prędkości, dzisiaj kupujemy też technologię zawartą w tych kartach, a Nvidia tych technologii ma sporo, począwszy od software'u jak GeForce Experience, technologia Ansel, z której <laughs> prawie nikt nie korzysta, ale jest. Ta technologia dorzucania filtrów do gry, a skończywszy oczywiście na rozwiązaniach hardware'owych, których Nvidia też ma sporo, bo mamy tutaj i R T, i mamy D L S S, które naprawdę w grach się sprawdzają. Owszem, na tą chwilę niewiele gier jeszcze z tego korzysta, ale myślę, że to będzie jakby z biegiem czasu naturalnie się rozwijało. Na pewno marne są szanse na to, że ray tracing będzie dodawany do jakichś starszych tytułów. Quake dwa jest tutaj takim, można powiedzieć, wyjątkiem od reguły, ale to też zrobił jakiś fanatyk technologii, że tak powiem, a nie osoba z id Software. I podejrzewam, że takie domowe jakby patche obsługujące ray tracing będą się pojawiały co jakiś czas w, w różnych grach. Jasnym jest, że wsparcie dla tej technologii najważniejsze jest w tych najnowszych tytułach i e, widać, że największe studia, między innymi C D Projekt Red wraz z Cyberpunkiem dwa tysiące siedemdziesiąt siedem też będzie chciał korzystać z technologii śledzenia promieni, prawdopodobnie też z funkcji D L S S, bo te Jakby technologie idą w parze i widać, że coś zaczyna się zmieniać. Nvidia miała bardzo taki ciężki start, jeżeli chodzi o śledzenie promieni. To na początku wyszła karta, na której działały demka i poza demkami była może jedna gra. Pierwszy chyba był Battlefield, potem um, funkcję D L S S wprowadzono na przykład do Final Fantasy piętnaście. I była to karta, która miała funkcje, z których nie mogłeś korzystać. Dzisiaj tych gier jest więcej, ale pamiętajmy, że to jest nowa technologia, więc to nie jest tak, że od razu wszyscy rzucą się na to i wszyscy będą tą technologię do swoich gier dodawać. Prawdopodobnie już wszystkie gry, które wyjdą w przyszłości, bądź znakomita większość, będzie ray tracing obsługiwała, o ile będzie to możliwe do zaimplementowania, bo tutaj chodzi o to, że no ten ray tracing czy też R T, śledzenie promieni jest bardzo mocożerne i no nie w każdej grze się da to zrobić, jak, jak mniemam. Natomiast wydaje mi się, że dużo gier, których, dużo takich deweloperów, którzy robią znane gry, już tą technologię jakby inwestuje, bo jest to w pewien sposób inwestycja w przyszłość. Pamiętajmy, że za dwa lata pojawią się nowe karty, mocniejsze od tych, które mamy teraz i one będą jeszcze lepiej działały z tymi grami. Także wszystko, cała ta technologia, myślę, że teraz cała ta para, ta moc będzie szła w ten ray tracing i bardzo bym chciał też, żeby większe, większej ilości gier była zaimplementowana ta funkcja D L S S, która naprawdę wpływa na prędkość gry. Odpalając dwa tysiące siedemdziesiąt Super, powiem szczerze, że nie spodziewałem się takich dobrych wyników, zresztą to widzieliście na filmach. Pamiętam te czasy z lat jeszcze wcześniejszych, gdzie karta ze średnio, średniego bądź średnio wysokiego segmentu rynku no działała tak sobie, tak? Owszem, na dwa tysiące siedemdziesiąt raczej w cztery K, w sześćdziesiąt, w cztery K nie pograsz, chyba że w niestałych trzydziestu, niestabilnych trzydziestu ramkach na sekundę, jeżeli Ci to nie przeszkadza, podobnie jak na przykład graczom konsolowym, jest to gra warta świeczki, ale w niższych rozdzielczościach tysiąc czterysta czterdzieści p i dziesięć osiemdziesiąt p karta naprawdę się fajnie sprawdzała i muszę przyznać, że byłem naprawdę zaskoczony, że dwa tysiące siedemdziesiąt, które tak jak mówię, no jest ze średniego rynku, ze średniego segmentu, jest w stanie te gry w takich prędkościach odpalić. Wydaje mi się, że jest to dość spory sukces. No Nvidia, tak jak mówię, tak jak powiedziałem w teście, troszkę dmuchała na zimne i względem Radeona to był troszkę taki overkill. Samego Radeona dziewięć tysięcy, pięć tysięcy siedemset, pięć tysięcy siedemset, pięć tysięcy dziewięćset tego nowego. Postaram się oczywiście dla Was też zdobyć i też dla Was zrecenzować i porównać wyniki z GeForce'em. Oczywiście tutaj będzie głównym czynnikiem wyboru będzie oczywiście cena, co jak mniemam dla większości z Was jest niezwykle istotne. Niemniej R T X dwa tysiące siedemdziesiąt Super To karta, którą warto się zainteresować. Jeżeli zmieniasz kartę, jeżeli posiadasz wcześniejszą kartę dwa tysiące siedemdziesiąt Founders Edition, nie widzę trochę sensu, bo przyrost tej mocy jest niewielki. Natomiast jeżeli posiadasz jeszcze wcześniejszą generację, no to warto zainteresować się tą kartą Super. Wprowadzenie tych kart ma jeszcze jedną dobrą, um, wprowadzę jeszcze jedną dobrą rzecz, a mianowicie obniżona zostanie na pewno cena kart Founders Edition, które będzie można jeszcze kupić taniej. No i wtedy też można się zainteresować, czy interesuje Was bardziej Founders Edition z troszkę gorszymi parametrami, czy na przykład już ta karta z rodziny, z rodziny Super. Na tą chwilę nie pojawiła się jeszcze karta dwa tysiące osiemdziesiąt, w momencie kiedy to nagrywam dwa tysiące osiemdziesiąt Super jeszcze nie wyszła. Premiera jest pod koniec lipca. No ciekawy jestem, jak tam pójdzie, bo ta karta sprawdza się wyśmienicie, a dwa tysiące osiemdziesiąt Super będzie jeszcze miała mocniejsze te parametry, więc im więcej mocy i jeszcze te gry będą lepiej działać, także jestem niesamowicie ciekawy, jak to wypadnie. Niemniej, dwa tysiące siedemdziesiąt, oto recenzja, mój test z gier, z benchmarków. No i na koniec oczywiście takie moje przemyślenia na temat, na temat samej technologii, jak i samej karty. W mojej opinii warto się zainteresować, ale to wszystko zależy oczywiście od Waszego budżetu. Dziękuję firmie NVIDIA Polska za dostarczenie tej fantastycznej karty i to tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć!